No to w tym roku zbieramy na zakup specjalistycznego sprzętu dla dziecięcej medycyny ratunkowej i godnej opieki medycznej seniorów.
Kaczyński, Szkolna Telewizja Telektroskop. Znajdujemy się w szkole Szczepanika, gdzie prowadzony jest bufet dla wolontariuszy WOŚP-u. Zobaczmy teraz, co dzieje się w naszym bufecie. Jak widać, słodycze są już przygotowane dla wolontariuszy WOŚP-u. Przejdźmy teraz do obsługi i spytajmy się, co mają do zaoferowania dla naszych wolontariuszy. Witajcie dziewczyny. Powiedzcie, czy macie już przygotowaną ciepłą herbatę dla naszych wolontariuszy?
Oczywiście jest wszystko przygotowane, czekamy tylko na, na wszystkich wolontariuszy, którzy będą głodni.
Znajdujemy się na starym placu targowym w Tarnowie, gdzie właśnie odbywają się pokazy samochodowe. Widzimy i słyszymy stare, jak i nowsze samochody. Postaramy się wszystkim pokazać, co tutaj można wylistować dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Proszę nam powiedzieć, co tutaj się odbywa dzisiejszego dnia?
No tutaj odbywa się udział zakładów mechanicznych Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wystawiliśmy w dniu dzisiejszym mobilną strzelnicę kontenerową, pozwalającą na prowadzenie kompleksowego szkolenia żołnierzy, funkcjonariuszy, jak i obywateli do przyuczenia się posługiwania się bronią. Podzieliliśmy ten, tą prezentację na dwa etapy. Pierwszy etap to jest taka popularna metoda oswojenia z bronią, czyli wykorzystujemy repliki z wykorzystaniem wskaźników laserowych, a od trzynastej dla osób, które mają ukończone osiemnaście lat, pod nadzorem instruktora z Ligi Obrony Kraju prowadzone będzie strzelanie amunicją ostrą według zasad strzelania numer jeden dla żołnierzy i funkcjonariuszy.
Proszę nam powiedzieć, jakie atrakcje Polski Holding Obronny przygotował dla ludzi?
No tu akurat w Tarnowie przede wszystkim jest to ta strzelnica, która jest udostępniona, która pozwala na to, żeby zapoznać się z techniką, nowoczesnością. Natomiast w innych miastach, w każdym gdzie są przedstawiciele Polskiego Holdingu Zakłady, tam też uczestniczą poszczególne zakłady w prezentacji i w pomocy organizacji wszelkich imprez służących propagowaniu, no myślę, że najbardziej szczytnej idei, pomagania drugim.
Czy dużo osób jest chętnych do korzystania ze strzelnicy?
No chyba widać, że non-stop tutaj jest kolejka i cały czas przepływ od najmłodszych do najstarszych. Także cały przekrój społeczeństwa Tarnowa uczestniczy, mamy nadzieję, w tym tak ważnym przedsięwzięciu jak zbiórka pieniędzy na, na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i szczytnych dwóch celów, a więc pomoc Najmłodszym i pomoc ludziom starszym, bo każdy z nas będzie, jest tym najmłodszym i będzie tym najstarszym.
Dziękujemy za udzielenie wywiadu. Proszę nam powiedzieć, kim pan jest i czym się pan tu dzisiaj zajmuje.
Jestem kucharzem, zajmuję się tu wydawaniem bigosu dla, dla, dla gości tutaj, którzy przybyli zostawić jakąś swoją serduszko do puszki.
Czy dużo osób korzysta z kuchni polowych?
Tak, tak, tak. Dużo.
Do której jest czynna kuchnia?
Do piętnastej.
Czy z kuchni korzystają tylko normalni ludzie, czy również rajdowcy, którzy tutaj dzisiaj jeżdżą?
Yy, Wszyscy rajdowcy, tutaj ci z orkiestra też tutaj korzystała, ludzie z zewnątrz też.
Ile litrów bigosu pan dzisiaj wydał?
Przygotowałem trzysta litrów, wydałem dopiero sto pięćdziesiąt.
Dziękujemy za wywiad. Panowie w tradycyjnych strojach Polskiego Związku Łowieckiego. Panowie, czym się panowie dzisiaj tutaj zajmują?
No, dzisiaj zostaliśmy zaproszeni, oczywiście z wielką przyjemnością przyjęliśmy to zaproszenie, zostaliśmy zaproszeni do udziału w Motoorkiestrze. Postanowiliśmy tutaj łącznie z kolegami przygotować gorący posiłek, żeby umilić, uatrakcyjnić to spotkanie i oczywiście włączyć się w tak szczytną okazję, w tak szczytną inicjatywę. W ramach naszych działań, w porozumieniu również z Crystal Parkiem Tarnowskim, również z firmą, z firmą pana Maćka Jermaka, przygotowaliśmy gorące posiłki w postaci bigosów, w postaci e, tradycyjnej grochówki. Oczywiście wszystko bazuje na zasobach naszej polskiej przyrody, na dziczyźnie. Przygotowaliśmy dwieście litrów grochóweczki, trzysta litrów, no prawie trzysta litrów bigosu. Mamy nadzieję, że wszystkim to smakuje, bo wpływy do skrzyneczki na to wskazują.
Czy dużo osób korzysta z gorących posiłków?
Coraz więcej. Im niższa temperatura, tym więcej korzystających.
Dziękujemy. No to próbujemy grochówki.
Z jeleniem.
Z jeleniem. Bardzo dobra. Teraz pani musi spróbować.
Próbujemy. Próbujemy wyłowić kawałek dziczyzny. Chyba jest. Pycha. Pycha.
Polecamy Szkoła Szczepanika.
Polecamy.
Widzimy członków Watachy, słynnej motocyklowej grupy z Tarnowa. Postaramy się zadać im kilka pytań. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No to czym panowie się tutaj dzisiaj zajmują?
My dzisiaj jesteśmy tutaj, jak każdy powinien być w takim miejscu. Jest dzisiaj wiadomo jakie święto. My tak samo na motorach mamy trzy puszki, zbieramy, po prostu przyjeżdżamy w różne miejsca, później idziemy jeszcze na rynek. Także my na motocyklach, no jak możemy, tak po prostu też w to święto po prostu dołączamy się ze wszystkimi.
Wiemy, że Wataha liczy y, dość dużo członków. Czy wszyscy tutaj dzisiaj są?
W większości chłopaków jest na motocyklach. Ci, którzy po prostu nie mogli dojechać na motocyklach z różnych powodów zdrowotnych czy tam innych, są po prostu z nami, samochodami dołączyli.
Gdzie są panów sławne motory? Czy można je zobaczyć?
Można zobaczyć, motocykle stoją e, troszeczkę wyżej, są przeróżne motocykle, także zapraszam, można podejść zobaczyć.
Czy dużo osób jest chętnych na oglądanie motorów?
Bardzo dużo osób ogląda motocykle, bardzo dużo osób chce się przejechać z nami, e, po prostu, żeby zobaczyć, jak taka maszyna, e, silnik pracuje, jak się nią jedzie. Także serdecznie zapraszamy wszystkich, kto ma tylko ochotę zobaczyć, dotknąć, po prostu przygazować. Nie ma problemu, zapraszamy.
Co oznaczają te wszystkie odznaki?
Odznaki są głównie pamiątkami ze zlotów, z różnych rajdów, wyjazdów. Będąc uczestnikiem takiego zlotu, dostaje się odznakę i to są wszystko pamiątki.
Dziękujemy.
W dniu dzisiejszym najważniejszą odznaką to jest, to jest nie te nasze wszystkie zlotowskie, tylko ta czerwona odznaka Jurka Owsiaka, prawda, szczytny cel i my jako Wataha też się włączamy do tego.
Znajdujemy się przy sławnych motorach grupy motocyklowej Watahy z Tarnowa. Proszę, oglądnijmy ich maszyny. Widzimy grupę ludzi w jednak- w jednakowych uniformach. Spróbujmy się dowiedzieć, jaki jest ich udział w orkiestrze. Czy w dzisiejszym dniu dużo się tutaj dzieje?
Tak, w dzisiejszym dniu mamy za, zaproszonych wielu gości, yy, między innymi uczestników, którzy są zawodnikami w Mistrzostwach Polski, którzy cały czas startują yy, całorocznie. Zapraszamy co roku takich ludzi, którzy wspierają z nami Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Yy, Dzięki temu robimy takie fajne przedsięwzięcie, które liczy dużą frekwencję ludzi. Jest dobra zabawa w tym roku, pogoda troszkę tak nie dopisała, ale myślimy, że będzie wszystko ok.
Jak widać, bardzo du- dużo osób tutaj y, przybywa. Jak pan myśli, co jest tego powodem?
No powodem na pewno jest zainteresowanie. Tutaj ogólna dziedzina motosportu, jak i motory, samochody, wyścigówki, driftowozy są bardzo fajną taką perspektywą do zobaczenia, zaciekawienia młodych ludzi. I na pewno to ściąga dużą rzeszę ludzi, żeby to po prostu pooglądać. W późniejszych godzinach będziemy mieli tutaj licytację przejazdów z różnymi zawodnikami. Będzie można za odpowiednie kwoty zlicytować sobie przejazd i przejechać się na prawym fotelu, zobaczyć, jak to wszystko wygląda od wewnątrz.
Czy w tym roku jest większa frekwencja niż była w roku ubiegłym?
No trudno to na ten czas teraz stwierdzić, bo dopiero impreza się rozkręca i to wszystko dopiero będziemy mogli powiedzieć po zakończeniu imprezy.
Dziękuję za udzielenie wywiadu. Proszę nam powiedzieć, z kim mamy zaszczyt rozmawiać?
Ja nazywam się Janusz Kołodziej, reprezentuję tam Unię Tarnów, swój klub, a między innymi tutaj dzisiaj Motoorkiestrę w, No, generalnie wiadomo, o co chodzi. Dzisiaj y, zbieramy pieniądze na szczytne cele. Y, jakby z mojej strony dałem motocykl do licytacji. Y, będą licytowane też nasze przejazdy samochodami, także no, staramy się pozbierać jak najwięcej pieniążków.
Dziękuję bardzo. Spędziliśmy tutaj bardzo dużo czasu i możemy stwierdzić, że ludzi jest co niemiara, jest naprawdę bardzo dużo ludzi. Widać, że wielu jest chętnych na zobaczenie zmagań rajdowych. Atrakcji jest również bardzo dużo do zobaczenia. Można zobaczyć przeróżne motory, żużlowców oraz yy, samochody rajdowe, które, które pokazują bardzo dobre wyczyny. Oraz yy, Polski Holding Obronny, gdzie można yy, postrzelać po prostu do tarczy. Serdecznie zapraszamy o przybycie tutaj w przyszłym roku. Wjeżdżamy do Galerii Gemini Park Tarnów, gdzie działają nasze wolontariuszki. Tu przynajmniej jest ciepło, więc yy, możemy zobaczyć, jak przebiega cała akcja Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wywiadu udzieli nam koordynatorka ze szkoły Szczepanika Magda. Madziu, powiedz, jak przebiega zbiórka pieniędzy?
Y, No rano y, tak było mniej ludzi, no nie, nie za dużo dawali pieniążków, ale już teraz właśnie coraz więcej ludzi się schodzi, dają coraz więcej pieniążków. Już niektórym koleżankom uda, uda, udało się uzbierać bardzo dużą sumę pieniędzy, no i tak mi się wydaje, że im będzie późniejsza godzina, tym, będzie, tym lepiej będzie szło.
Jaki jest cel tegorocznej akcji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy?
No to tak, w tym roku y, zbieram na zakup specjalistycznego sprzętu y, dla dzieci, dla dziecięcej y, medycyny ratunkowej i godnej opieki medycznej seniorów.
Powiedz mi, yy, dlaczego uczestniczysz w tej akcji?
Y, Ponieważ y, bardzo lubię pomagać, a ogółem już od y, początku gimnazjum y, wspieram Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy i po prostu mnie to cieszy.
Czy yy, może zauważasz, czy w tym ludzie, czy w tym roku ludzie są bardziej hojni niż byli w poprzednich latach?
Y, Wydaje mi się, że tak, ponieważ właśnie przechodząc się po galerii widzę, że coraz więcej po prostu ludzi y, praktycznie szuka właśnie y, wolontariusza z puszką, żeby móc wrzucić te pieniążki.
Dziękuję.
Weary, tell me, will you hold me? When wrong, will you scold me? When lost, will you find me?
Powiedz nam, jak przebiega akcja?
But they told me a man should be faithful and walk when not able and fight till the end, but I'm
Bardzo dobrze, jestem pierwszy raz, ale, ale cieszę się, bo co roku zawsze chciałam wspierać tę akcję i tym razem się udało.
Ludzie są hojni?
only human.
Yy, myślę, że jak co roku, no na pewno.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy po raz kolejny grała dla Tarnowian, dla regionu tarnowskiego i tradycyjnie sztab w szkole Szczepanika włączył się aktywnie właśnie w tą akcję Jurka Owsiaka.
Jesteśmy w sztabie WOŚP-u w szkole Szczepanika. Wchodzimy do sali, gdzie liczone są pieniądze.
W tym roku sztab szkoły Szczepanika zebrał <clears throat> ponad sześćdziesiąt cztery tysiące.
plus jeszcze dużo obcej waluty, także myślimy, że na podsumowanie będzie to dobre ponad sześćdziesiąt pięć tysięcy.
Pan wicedyrektor Piotr Kukułka, szef sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Szkole Szczepanika.
W ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy
Panie dyrektorze, prosimy o podsumowanie tegorocznej akcji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
działało dwieście siedemdziesiąt wolontariuszy. Wolontariuszy głównie ze szkół gimnazjalnych, czternaście szkół gimnazjalnych.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy po raz kolejny grała dla Tarnowian, dla regionu tarnowskiego i tradycyjnie sztab w szkole Szczepanika włączył się aktywnie oraz w tą akcję Jurka Owsiaka.
Kilkunastu wolontariuszy z naszej szkoły, poza tym włączyła się, włączyło się Stowarzyszenie Siemacha oraz Policja właśnie Stowarzyszenie turnieje dla Jurka Owsiaka.
W tym roku sztab szkoły Szczepanika zebrał <clears throat> ponad sześćdziesiąt cztery tysiące.
Chodzi o turnieje tenisa stołowego. W tym roku, jak już wspominałem, zebraliśmy tą kwotę sześćdziesiąt, ponad sześćdziesiąt cztery tysięcy, jest ona porównywalna z kwotą zeszłoroczną.
Plus jeszcze dużo obcej waluty, także myślimy, że na podsumowanie będzie to dobre ponad sześćdziesiąt pięć tysięcy. W ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy
Na tą chwilę jest trochę mniejsza, ale mamy nadzieję, że, że będzie bardzo podobna.
działało dwieście siedemdziesiąt wolontariuszy.
Wolontariuszy głównie ze szkół gimnazjalnych, czternaście szkół gimnazjalnych.
Z tego miejsca chciałbym podziękować bardzo młodzieży naszej szkoły za zaangażowanie się w kolejny, kolejną już dwudziesty drugi, dwudziesty drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, za to, że od godzin porannych w tym dniu do godzin wieczornych aktywnie włączyli się i działali na terenie tutaj szkoły, głównego sztabu naszego, bądź też na terenie miasta Tarnowa.
Kilkunastu wolontariuszy z naszej szkoły, poza tym włączyła się, włączyło się Stowarzyszenie Siemacha oraz Policja oraz Stowarzyszenie Turnieje dla Jurka Owsiaka. Chodzi o turnieje tenisa stołowego. W tym roku, jak już wspominałem, zebraliśmy tę kwotę sześćdziesiąt, ponad sześćdziesiąt cztery tysięcy, jest ona porównywalna z kwotą zeszłoroczną.
Chcę podziękować również wszystkim, którzy się włączyli poprzez to, że no, wrzucali te pieniążki do, do, właśnie do naszych puszek, które nosili wolontariusze.
Na tą chwilę jest trochę mniejsza, ale mamy nadzieję, że, że będzie bardzo podobna. Z tego miejsca chciałbym podziękować bardzo młodzieży naszej szkoły za zaangażowanie się w kolejny, kolejną już dwudziesty drugi, już dwudziesty drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, za to, że od godzin porannych w tym dniu do godzin wieczornych aktywnie włączyli się i działali na terenie tutaj szkoły, głównego sztabu naszego, bądź też na terenie miasta Tarnowa. Chcę podziękować również wszystkim, którzy się włączyli poprzez to, że no, wrzucali te pieniążki do, do, właśnie do naszych puszek, które nosili wolontariusze.